Siema, siema kryptoświry, słuchajcie, w dzisiejszym odcinku pogadamy o Wazir. I nie jest to Wazir, jakiś czarnoksiężnik, a nie jest to po prostu nic zbliżonego do takiego proszku do prania, który kiedyś był na podobną nazwę. Jest to po prostu Wazir, który kryje się tu. A zatem lecimy z tematem. Dobra, słuchajcie, na początek oczywiście ogłoszenia osiedlowe. Ja nie jestem doradcą finansowym. Wszystko, co usłyszycie w tym filmie, nie może być traktowane jako porada inwestycyjna. Swoje pieniążki inwestujecie na własne ryzyko i jeżeli to oczywiście już zrozumieliście, to możemy odpalać to wideo dalej i możemy lecieć. A jeżeli tego nie rozumiecie, proponuję na przykład iść do kuchni, zrobić sobie kanapkę i obejrzeć jakieś fajne rzeczy w telewizji. No to dobra, słuchajcie, jeszcze szybki spam. Zapraszam Was na swojego Twittera bardzo serdecznie. Zobaczcie, ja dzisiaj o Wazirku wam wytweetowałem, bo znalazłem chwilę w ciągu dnia wolną, żeby wam tą informację wysłać. I zobaczcie, co się stało z Wazirkiem. WazirX zrobił juhu to the moon. Czy może nie to the moon, ale co najmniej to the wyżej niż to the był. Z prostego względu, słuchajcie, informacja, jaka dzisiaj poleciała, to jest taka, że Indie jednak nie zbanują krypto. Czyli na przykład będzie można sobie legalnie w Indiach w to krypto inwestować. I słuchajcie, gdzie siedzi chochlik? Chochlik siedzi w tym, że dlaczego Wazir? Po pierwsze, ja wam mówiłem w moim filmiku o tokenach giełdowych. Tam był taki, słuchajcie, jeden token PIN to token i to był w skrócie PTU, czyli token giełdowy. Jak wiecie, ja lubię tokeny giełdowe, ja lubię takie krypto ze względu na to, że po prostu zawsze mają troszeczkę inne, dodatkowe zastosowanie niż zwykłe krypto, czyli ja na przykład lubię Bita z giełdy Bybit i link do tej giełdy, jeżeli byście chcieli się zarejestrować, jest w opisie tego filmu. Na przykład BNB z giełdy Binance, tak, CRO z Crypto.com, także warto jest inwestować, jeżeli myślicie o long termie, o długim hodlowaniu, w tokeny właśnie giełdowe. I dlaczego Wazir? Wazir przede wszystkim, jeżeli popatrzymy, słuchajcie, to Wazir to nawet nie było to the moon, to nawet było to the dalej niż moon, bo zobaczcie, kosmos w kosmos. No i generalnie po tym, co się wydarzyło, było pomidor i zaczęły się wszystkie problemy właśnie związane z regulacją krypto. Jak widzicie, i tak mimo wszystko w niepewnych czasach tutaj graliśmy w range'u, tak? Oczywiście ostatni okres, czyli okres, kiedy kiedy tak naprawdę najgorsze informacje gdzieś tam się bujały i tak dalej, no to już był tylko spadek, tak? Natomiast zobaczcie, WazirX generalnie, ja się śmieję, WazirX oczywiście, ale tu chodzi o WRX-a, generalnie aktualnie jest w stanie nam w dniu dzisiejszym pokazać zysk rzędu 52%, tak? Dziękuję, dobranoc. Możecie pójść do swojej pani w banku i powiedzieć: ej, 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 ty, ty, ej, ty tam, ej, ej, ty, weź mi tam, przepraszam, dzień dobry, chciałem być miły, weź mi tam powiedz, ile ja tam, proszę pańcia, zarobię na tym moim koncie, a ona tak popatrzy, policzy i powie: no to panie, no to teraz jest w ogóle taka promocja, że dostanie pan 1%. Więc porównując tą sytuację do faktu, że jest jeden mankament, tak? Oni z tego, co dzisiaj można było szybko zauważyć, załóżmy Crypto będzie może sobie działać w Crypto, ale będziesz sobie mógł działać w Crypto pod warunkiem, że Crypto będzie na 30% podatku przykładowo, tak? No i teraz zobaczcie, 30% podatku to oczywiście jest złodziejstwo, tak? Nie oszukujmy się, no nazywajmy rzeczy po imieniu, to jest po prostu łupanie hajsu. Ale zobaczcie jedną bardzo ważną rzecz. Jesteście sobie takim wazirkiem, mały wazirek, mały wazirek i wazirek mały ciężko pracuje, bo w ogóle nie wiem, czy wiecie, ale tam jest straszny podział. Część społeczeństwa to ultrabida, a część społeczeństwa to ludzie, którzy mają hajsa. No i dobra, weźmy sobie takiego małego wazirka i taki mały wazirek sobie tam ciężko pracował, trochę mu się pofarciło, trochę kasy ma. I teraz prosty przykład, przenieśmy tego wazirka na polskie realia. Jesteś sobie takim małym kowalsko-wazirkiem i taki kowalsko-wazirek ma, załóżmy, 100 tysięcy. No, niech ma. Co będziemy mu żałować? Ma 100 tysięcy. I teraz mając 100 tysięcy, możesz te 100 tysięcy wsadzić na lokatkę i na lokatce możesz mieć zawrotne, załóżmy, nie wiem, 2%. Dajmy promkę, rozdajmy hajs, dajmy ludziom 2 promkę w banku, 2% w banku. Normalnie powiem wam, no tak. No smutne to jest. Zgodzicie się, prawda? I teraz taki mały polski wazirek ma do dyspozycji 2% w banku, ale 2% mu dajemy, no bo teraz jest po prostu szał, nie? W ogóle, słuchajcie, 2%. A może sobie to wpakować na przykład na jakiś staking, albo może, nie wiem, wrzucić nawet, nie wiem, rozdysponować, zdywersyfikować to po różnych stakingach i załóżmy wyjdzie mu tam 7%, bo będzie miał niektóre bardziej ryzykowne, niektóre mniej ryzykowne. Sami wiecie, ile jest projektów teraz dostępnych do stakingu i summa summarum wyjdzie mu 8%. No to gdzie on zarobi więcej? 2% czy 8%? Ja już nie mówię o tym, że masz 100 tysięcy i rozkładasz to, nie wiem, na 10 projektów po 10 tysięcy i po prostu inwestujesz, no bo jakby to są twoje pieniądze i to są wasze decyzje odnośnie tego, w co zainwestujecie środki. Natomiast mówię, nawet Pancake, tak? Słuchajcie, 68% W skali roku, tak? Oczywiście też jest ryzyko, że sam cake nam po prostu runie, ale uwierzcie mi, jest wiele, wiele projektów, na których można robić te 10% na stakingu i to jest w miarę ogarnięte, więc co wam może zaoferować bank, który ma 2%? Więc jeżeli możesz zarobić, nie wiem, ze 100 tysięcy przykładowo 1000, a możesz zarobić ze 100 tysięcy przykładowo nie wiem, 12 tysięcy i teraz od tych 12 tysięcy możesz odprowadzić 30% podatku, no to sorry, i tak wyjdziesz na tym lepiej. No, więc to nie jest zbytnio trudna matematyka. Ja już pomijam tu fakt właśnie jakichś takich bezpieczniejszych rzeczy typu staking na stablecoinach, tak? Ja wam nawet mówię, no ktoś może te pieniądze po prostu w jakieś krypto zainwestować i teraz gościu, który inwestuje 1000 zł, to robi mu 10x i on wyciąga z 1000 zł 10 tysięcy złotych. Przykładowo, oczywiście czysty tutaj wymyślam przykład, to nawet jeżeli taka krypto mu robi te 10x w przeciągu, nie wiem, 5 lat inwestowania, to on w 5 lat po 2% z 10 koła i tak nie zarobi tyle. Więc, znaczy tam z tego 1000 i tak tyle nie zarobi, więc naprawdę no, uregulowanie tego dzisiaj dało reakcję taką, jaką dało. No i teraz uwaga, bo skupmy się na tym, gdzie jesteśmy z tym wykresem. WazirX, jak widzicie, czy tam WRX, WazirX mi pasuje, naprawdę. Jak widzicie, eksplodował. To był naprawdę po prostu istny po prostu wystrzał. I z tego wystrzału oczywiście mamy głęboki spadek. Natomiast ten poziom jednego dolca się dość mocno zakorzenił. Bardzo wyraźne wsparcie mamy tu na tym pułapie 0,80 i 80 centów i 1 dolar. Czyli tak jak ostatnio zauważyliście na Telegramie, na przykład przybicie ten dolar 40, czy tam dolar 40 parę, też jest bardzo, bardzo silnym wsparciem. I tak samo działało to tutaj na tym poziomie, czyli już wiemy, że mamy bardzo silny poziom na dzień dobry, na wyjściu, tak? Zobaczcie dzisiaj, ci, którzy już dzisiaj mojego tweeta odczytali, czy tam odczytali na Telegramie info, zobaczcie, już mogliście zaobserwować, że faktycznie tu jest, już jest pompa, nie? Słusznie ktoś zauważył, czy to jest pump i pomidor dump. Tego nie wiemy, tego nie wiemy. Natomiast jest jedno bardzo ważne. Indie, słuchajcie, to nie jest mała społeczność, tak? Więc mając to na uwadze, trzeba też myśleć o tym, że jeżeli ci ludzie zaczną powolutku dokładać się do tej cegiełki bitcoinowej, a mało tego, informacja o tym, że mogą w tego Bitcoina sobie inwestować, poleciała w momencie, kiedy Bitcoin jest w atrakcyjnej cenie. Czyli fajna, fajna sytuacja. I dlatego mówię, tutaj oczywiście to, co się wydarzyło, słuchajcie, w tym miejscu, to jest jedna taka kwestia, która się nazywa po prostu kto pierwszy, ten lepszy. Leżał po prostu ich WRX-ik na glebie i nagle poszło info. Na pewno, słuchajcie, mnóstwo osób śledziło zażarcie, czy będą mogli, czy nie będą mogli, czy będzie, czy nie będzie krypto.
No i generalnie skończyło się to tym, że zobaczcie, ci niektórzy, którzy wystartowali, przełączmy się na jakiś mniejszy interwał, zobaczcie, w przeciągu jednej godziny była eksplozja, czyli pewnie po ogłoszeniu informacji. Zobaczcie, 30-minutówka, nadal jedna świeca, 15-minutówka i zobaczcie, dopiero na 5-minutówce był pierwszy hype i później dopiero odpalenie się w kosmos. Na minutówce to będzie po prostu miszmasz, bo mi się nie chce tego przewijać, ale zobaczcie na 5-minutówce, jaka nastąpiła eksplozja. 5 minut, czyli ogłoszenie informacji i boom. Na opcjach binarnych, jak inwestowałem, albo no na opcjach binarnych głównie, tam bardzo często można było grać pod tak zwane wydarzenia ekonomiczne. Sprawdzało się konkretne kalendarze, sprawdzało się konkretne wydarzenia i się otwierało po prostu na 5 minut pozycję. Dziękuję, dobranoc. W związku z powyższym, słuchajcie, wystrzał i konsolidacja, czyli przenosimy się pułap wyżej i zobaczcie, już tu cena na tej 5-minutówce się ustabilizowała, nie widać, żebyśmy mieli znowu złapać kolejną wysypkę. Natomiast co jest bardzo ważne, jeżeli my złapaliśmy tutaj taki odpał do góry, teraz oczywiście na 4-godzinówce widać korektę, no <laughs> nic dziwnego, jak tu ludzie zrobili 50-60% zysku. W związku z powyższym zacznę się WRX-owi przyglądać. Dlaczego jeszcze WRX jest w moim zestawieniu dzisiaj? Dlaczego WRX był w tym zestawieniu, kiedy ja Wam nagrywałem ten specjalny odcinek o tych coinach giełdowych? Dlatego, że ja mówię, ja go złapałem w hossie w ubiegłym roku, czyli w tym miejscu, kiedy tak naprawdę, tak jak Wam wspominałem w niektórych filmikach, to był czas, kiedy jak bylibyście w stanie sąsiadowi powiedzieć: stary, moje skarpetki to jest kryptowaluta i one zrobią 100x, to on to kupował i wasze skarpetki robiły 100x. To był czas, kiedy co byście nie kliknęli tutaj na wykresie, wszystko, słuchajcie, rosło. Więc no też jakby tam nastąpił wielki boom krypto i jak widać po cenie, to jest w ogóle odpał kompletny. To się musiało skończyć korektą, no ale nikt nie myślał, że to się połączy z jakimś negatywną narracją, no i takim wylądowaniem krypto. W związku z powyższym ja aktualnie, dlaczego nie? Skoro WRX potrafił kosztować 6 dolarów, a teraz kosztuje dolar, to tak naprawdę ja nie mówię o tym, żebyście zrozumieli bardzo ważną rzecz. Nikt nie mówi o tym, że ta moneta znowu zrobi taki odpał, tak? Że zrobimy aż tudę po prostu sam wierzchołek 6,60 dolca i normalnie uga buga jedzie Lambo. Ja realnie patrząc na dzień dzisiejszy, z tego etapu, na którym jesteśmy, to na dzień dobry pierwszy sufit do przebicia, czekajcie, jeszcze powiększę, żeby to było w miarę dokładnie zmierzone. Pierwszy sufit, słuchajcie, do przebicia z układu cenowego, na jakim jesteśmy, mamy już na etapie 41% zysku. Drugi sufit, czyli sensowny poziom 86% zysku. Fajnie czy nie fajnie, w sensie nie wiem, to już nie mi oceniać. Natomiast ja już raz WRX-a miałem, już raz go na zysku sprzedałem i dziękuję. Wcale nie pożałuję, żeby pomyśleć o tym i dodać to do mojego portfolio na CoinGecko, żeby sobie oczekiwało na kolejną transzę. Także to może oczywiście spłynąć.
Bo to jest chwilowa mega ultra euforia i tak jak widzicie, tak jak wam powiedziałem przed chwilą, tu masa osób złapała zysk. Ci, którzy kupowali 2 dni wcześniej na dołkach, zaryzykowali pewnie bardzo dużo, bo pewnie załóżmy kupowali no, w takim momencie, jak widzicie, cena była po prostu na padlinie, ale być może też akumulowali bardzo długo, dokładali, bo czekali na ten moment, że jednak się rządzący ugną. No i popatrzcie, jak wypompowało i jaki złapali zysk. Musi być tu spadek, bo to jest po prostu czysta realizacja zysków. I nawet jeżeli mielibyśmy wrócić do tego etapu z 70 centów, 80 centów, to uważajcie, bo jeżeli coś zostało zalegalizowane, jeżeli można na czymś fajnie zarobić, no to słuchajcie, czemu by nie? I oni też chcą być bogaci, oni też chcą mieć Lambo, może indyjskie Lambo, ale Lambo, więc nie jest powiedziane, że cena tego coina znowu się nie odpali. I dla nas, jeżeli mamy taką wiedzę, jeżeli widzimy, jak szybko zareagowali, no to bomba, przypompujmy się. I wyobraźcie sobie, że teraz na przykład tacy Chińczycy, którzy tam chcą być bardzo bogaci, ja mówię tu o rządzących, oni za chwilę mogą zacząć się drapać po głowie, bo tak.
Rosja powiedziała, że krypto jest złe, a za chwilę, ej Sasza, jednak nie, jednak weźmy sobie te krypcioki, niech sobie tam mają.
Cing ciang ciąg, portfel wsiąk, ung dzung pung powiedział, że Chiny blokują i koniec. I teraz oni się drapią po głowie, bo większość się przeniosła do USA jakichś tam cwaniaczków z kopaniem na przykład i tak dalej. Czy większość, to przenieśli się po prostu. Było napisane, że USA zaczyna tutaj rosnąć w siłę odnośnie kopania bitcoina, więc oni jakieś tam sobie zyski z tego, jak to uregulują prawnie, mogą siorbać. Rosjanie mieli zblokować, ale pomyśleli, że zyski można z tego pewnie siorbać. A ci, że tak powiem, zblachowali całkowicie bitcoina i teraz się zastanawiają. Oczywiście u nich jest to inna kwestia. U nich już nawet nie chodzi o gospodarcze bogactwo, tylko po prostu o zakneblowanie obywateli i pełną nad nimi kontrolą. Na wszystko trzeba mieć zgodę. O, i tyle. Koniec, kropka. W związku z powyższym, słuchajcie, WazirX jak dla mnie daje jakąś możliwość tutaj na wzrosty i ja na pewno nie odpaliłbym się tutaj ze swoją pozycją, bo nie wiem, co się wydarzy teraz, czy nie będzie spadków. Natomiast ja nie ukrywam, że podczas budowania swojego portfela będę gdzieś być może na WRX-ie się skupiał, jeżeli on będzie w tym poziomie. I ja sobie poczekam tylko na mały wystrzał, ja się go bardzo szybko pozbędę. Natomiast jeszcze co chciałem wam powiedzieć, pamiętajcie o tym, że to, że WRX dostał boosta, bo pozwolili mu funkcjonować legalnie jego rządzący, to zobaczcie, że ci ludzie też będą chcieli kupować bitcoina, będą chcieli kupować Ethereum, będą chcieli kupować wasze skarpetki, które mają być kryptowalutą, bo tak stwierdziliście, że tak będzie. Więc pamiętajcie o tym, że wpłynięcie kapitału na rynek, nawet na takim trudnym momencie, jak jesteśmy teraz, może spowodować, że to, na czym nam zależy, czyli przełamanie rynku z powrotem do góry, czyli to, co od wczoraj próbuje zrobić nam Bitcoin, może w końcu się zrealizować. Także z WRX-em oglądamy i pilnujemy, bo tu jest wystrzał, eksplozja tych, którzy wyczekali tą decyzję, tak? Ci, którzy czekali w boksach startowych napięci po prostu jak nie powiem co, żeby odpalić. Natomiast reszta, która się dowiedziała teraz, że może zacząć inwestować, powoli być może zacznie swoje szkatułki do tego dokładać. I teraz tutaj macie samą giełdę, więc możecie sobie to obczaić, możecie sobie zerknąć, możecie sobie, nie wiem, nawet na próbę apkę ściągnąć. Ja już tego nie robiłem, ponieważ nie jest to typowy poradnik o siema chłopaki, gratuluję, że wam się udało. Nie jest to, słuchajcie, typowy poradnik odnośnie tej giełdy, bo my jakby będziemy się raczej, a przynajmniej ja będę się poruszał tutaj po tych giełdach typu właśnie Bybit oraz Binance, no i oczywiście Crypto.com. W związku z powyższym ja tu się raczej no, nie będę instalował, natomiast mówię, już pokazał WRX, co potrafi, dlaczego by nie zadziałać po raz drugi. Więc myślę, że jeżeli ktoś ma akurat plany budowania portfela, to myślę, że na tym etapie, na którym jesteśmy, na długoterminowe wejście, jeżeli oczywiście w takim układzie, jakim jest, to nawet z tym 30% podatkiem, który uważam, no mówię, jest trochę kradziejstwem takim, to mimo wszystko i tak ludziom będzie się opłacało i tak prędzej czy później po dobrych decyzjach i rozwoju samej giełdy WRX jako kolejny giełdowy token, który pokazuje pazur, może nas ładnie odpalić. Także tyle dzisiaj, słuchajcie, ode mnie. Taki właśnie dzisiaj temat, bo taka wiadomość ze świata krypto. Także życzę Wam miłego już wieczorku w sumie. No i co? I do usłyszenia jutro tak naprawdę. Jutro jest środa, czyli dzień wykresu. Bingo! Brawo, już się nauczyliście. Widzę, że łatwo się z Wami współpracuje. <laughs> Trzymajcie się i do usłyszenia. Hej!